Fitness Authority Grand Prix. dwudziestego pierwszego listopada, Tarnobrzeg. Ogólnopolskie zawody w kulturystyce i fitness. Hala widowiskowo-sportowa OSIR, Aleja Niepodległości dwa. Fitness sylwetkowe kobiet. Kulturystyka mężczyzn. Kulturystyka osób niepełnosprawnych na wózkach. Zapraszamy osoby, które chcą spróbować swoich sił w rywalizacji i stanąć na scenie wraz z utytułowanymi sławami kulturystyki i fitness. Do wygrania wysokie nagrody pieniężne i zestaw najlepszych suplementów. Najnowszy konkurs piękności w Polsce. Rywalizacja atrakcyjnych kobiet dbających o własne ciało. Zostań fitness model Poland. Daj się odkryć. Być może konkurs otworzy Ci drogę do światowego modelingu. Do wygrania wysokie nagrody pieniężne i zestawy najlepszych suplementów oraz profesjonalna zagraniczna sesja zdjęciowa. w w w kropka model fitness kropka p l w w w kropka fagrandprix kropka p l.